Zofia Sobanty, Energa MKS SMS Kalisz, wicemistrzynia na razie Wielkopolski, mam nadzieję, że przynajmniej wicemistrzynia Polski. Jak oceniasz ten mecz z Energetykiem?
Oceniam, że grałyśmy do samego końca, zostawiliśmy sporo serducha, ale Energetyk dzisiaj był od nas po prostu lepszy. Jest duży niedosyt, no ale co zrobić?
Ta lepszość Energetyka w jakimś konkretnym elemencie, czy po prostu tak jako całokształt, że nie wiem, były bardziej na przykład stabilne na boisku i popełniały mniej błędów? Jak to ocenisz?
Myślę, że ogólnie dzisiaj wykazały się większą cierpliwością na siatce i po prostu by, myślę, że troszkę w każdym elemencie od nas dzisiaj lepsze. Trzeba wyciągnąć wnioski na następny raz i tyle. I iść do przodu.
Tytuł dla najlepszej przyjmującej turnieju, jak to odbierasz?
Cieszę się, bardzo się cieszę. <laughs>
Okej. Na co liczycie teraz w Polsce? W tamtym roku było wicemistrzostwo. Czy ten tytuł byłby już ok, czy jeszcze byście chcieli osiągnąć coś więcej?
Chciałbyśmy przede wszystkim zagrać jak najlepszą swoją siatkówkę, zostawić serducho na boisku, a jakie będzie miejsce, zobaczymy. Jeśli chcemy jak najwyższe to miejsce, jak się da.
Jakie twoje dalsze plany na przyszłość, jeśli chodzi o siatkówkę? Teraz grasz w Kaliszu w drugiej lidze. Co potem?
Nie wiem, zobaczymy.
Życzę jak najdalej. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.